Pozdrowienia z zakazanego państwa. No i wykrakaliście. Widzowie wykrakali. Niestety projekt nie może się zakończyć, gdyż okazało się, że dzisiaj będę spełniał moje długoletnie marzenie i kupował dom na Białorusi. Sytuacja była taka, że chciałem pojechać do Polski i żeby pojechać do Polski, muszę sobie zrobić wizę na wyjazd. A pani tak popatrzyła na moje dokumenty. No ja tam zaczynałem mówić, że <clears throat> robię lekcję polskiego, że jestem oficjalnie, jakby mam działalność. A pani powiedziała nie, to nie jest powód, żeby zostać na Białorusi, proszę przyjść, unieważnimy panu pobyt i pan pojedzie, no, będzie musiał wyjechać do domu. No i postanowiłem, żeby mieć taką podkładkę, żeby częściej bywać na Białorusi. Właśnie dobrą opcją jest kupno nieruchomości. No ja mam nadzieję, że pod koniec tej serii, seria będzie się nazywać jeszcze, nie wiem, Projekt Dom albo Make Rzeczpospolita Great Again. Może <laughs> przegłosujemy w komentarzach. Mam nadzieję, że pod koniec serii pokażę już finalny efekt. No co, więc jeśli chcecie znaleźć dom na Białorusi, jak zrobiłem to ja, wchodzimy na jedną ze stron do poszukiwań nieruchomości, na przykład na stronę kufar.by, link będzie w opisie. No i co, wybieramy sobie, możemy sobie wybrać typ, czyli tutaj w tym przypadku mój był to dom. Można sobie wybrać tutaj przedział cenowy. Ja akurat szukałem w dolarach, więc na przykład wpiszmy sobie od 1000, na przykład od 1000 do 2, do 3, do 2,5. Aha. No i pokazać, po rosyjsku pokazać, nie? No i tu jest taka fajna opcja znalezienia sobie na mapie. I ja akurat kiedy szukałem swojego domku, szukałem gdzieś na trasie, no albo niedaleko od Mińska, ale od Mińska nie było niczego niedaleko, albo gdzieś na trasie na przykład na Wilno. No i znalazła się bardzo fajna miejscowość niedaleko Krewa. Pamiętamy ze szkoły Unię w Krewie. Nazywa się Ordasze. Ordasze są Ordasze są... Tak. Krewo... Ordasze. Tutaj obok jeziorka. No i w ten sposób znalazłem sobie mój domek. Na przykład jeśli ktoś by chciał sobie kupić nieruchomość na Białorusi i być moim sąsiadem, no to tutaj mamy za $2000 w Olesziszkach taki domek, nie? No i widzicie, są zdjęcia, są informacje o domu, czyli jaki to jest typ, jaki materiał ścian, czy jest woda, jaki jest typ ogrzewania, jest opis, jest pokazane właśnie na mapie. No i jest kontakt do człowieka, można zadzwonić, spytać się, o co chodzi. Anna ma bardzo dobre oceny, więc możliwe, że sprzeda fajny dom. No i mniej więcej tak ja znalazłem swój dom i z moim przyjacielem Danilą i z moją dziewczyną Olą pojechaliśmy go oglądać.
Там нет такого ощущения вот.
Бессмысленно, чё туда? Либо уже в городе нормально жить, да?
Да. Да.
Либо в деревне.
Ну да.
Красиво, да?
A więc wzięliśmy sprzedawcę do mojego Opla Merivy i naszą wesołą ekipą, bo sprzedawca okazał się bardzo miłym człowiekiem, pojechaliśmy do miejscowości Ordasze. Na początku czekała nas trasa Mińsk-Wilno, bardzo ładna droga, bardzo ładne widoki, a później skręciliśmy w boczną drogę, również wyasfaltowaną. Wieś Ordasze okazała się bardzo sympatyczną wsią, gdyż był tam sklep, dwa jeziora i rzeka. Pan Andrzej pokazał nam różne ciekawe rzeczy na wsi i poszliśmy zobaczyć mój przyszły drewniany domek. Wyglądał on tak.
Первое, что мне здесь не нравится, это дверь. Мне кажется, что они должны быть чуть-чуть выше. И, конечно, окошко нужно менять. Здесь пока что хай останется, но мне кажется, что все эти вещи нужно отсюда убрать. Что пока здесь нету полного ремонта, нужно, чтобы здесь были какие-то мебели, вот, ну, минимализм чисто. Вот тут опять, ну, дверь просто поменять, чтобы более было уютно. Здесь. Здесь опять можем одну кровать, чтобы спать, оставить. Но пока что этот стул. Остальные можем убрать. Стены. Мне кажется, что нужно убрать это все. И как-то аккуратно покрасить чем-то и сделать импрегнацию. Вот. Печка хорошая, нужно будет в будущем как-то, ну, чтобы она красиво смотрелась, потому что она сама по себе красивая. Ну, чтобы, может быть, кто-то почистил. Ну и, конечно, пол. Хотелось бы сделать либо линолеум, либо вот такие паркет панельный. Ну, я не знаю, как на русском. И, конечно, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 вот там наверху окон поменять. И тогда, когда уже будет окна и пол, можно что-то начать строить. И еще одна вещь меня беспокоит. Вот здесь, смотрите, дырка. Нужно было бы посмотреть, нету ли больше таких дырок, и по возможности их как-то все убрать. Pomimo wyraźnych wad domu, wziąłem go. Zbiliśmy jeszcze cenę z 2500 na 2000 dolarów. Przekonała mnie okolica, przyroda i malownicze miasteczko Krewo.
Ну точно шпион, понимаешь?
Tak.
Колян, ты чем ты занимаешься?
Ja учитель polskiego.
Ага. Все так говорят.
Budynek sądu w Smorgoniu, to mamy różnych notariuszy.
Что-нибудь порежут колесо, то еще что-нибудь, то еще что-нибудь. Постоянно гемор какой-то. Ну, работает, но не знаю.
Byliśmy u notariusza, ale u notariusza nie można tego zrobić, bo no trzeba iść, tam jakiegoś dokumentu brakowało i musimy iść. No i jutro, 18 września 2024, będę już szczęśliwym posiadaczem domu w Ordaszach.